Dzień dobry Państwu. Dzisiaj bardzo ważny komunikat, także zapraszam do dalszej części informacji. Siemaneczko wszystkim. Wszystko już jest gotowe, dogadane i jak widzicie w opisie filmu chodzi o to moje drugie konto, 50 poziom, które leci do Was. Do Was. Ktoś z Was zostanie szczęśliwym posiadaczem tego konta. Mam nadzieję, że będzie się dobrze bawił. Co o koncie? 50 level, pół miliona kasy jest obecnie. Jeszcze kupię przynęty. Przynęty wszystkie na Anglię dzisiaj, na naszego dzisiejszego streamka. Dzisiaj na tym koncie wieczorem sobie gramy na karpiach. 4 wędki kupione, rakieta kupiona. Tutaj najlepszy sprzęt kupiony poza łódką. <laughs> Tutaj jest stary wysłużony kajaczek. Tak to wygląda. Także dzisiaj jeszcze troszkę z tego uszczuplimy, ale później będziemy zarabiać. Także mam nadzieję, że nawet będzie więcej po dzisiejszym streamie niż tutaj jest. I jakie są zasady, żeby to konto otrzymać, moi drodzy? Mianowicie subskrypcja kanału i pod tym filmem zostawiacie komentarz. Tylko nie spamujcie komentarzami, bo bot, który będzie losował, oczywiście wszystkie powtarzające się komentarze z kont będzie kasował. Będzie brał i tak tylko jeden komentarz od jednego użytkownika, więc nie ma sensu tu jakby spamować wiadomościami. Jedna wiadomość w zupełności wystarczy. Czyli tak, subskrypcja i jedna wiadomość. To wystarczy pod filmem. Losujemy w niedzielę. W niedzielę wylosujemy, żeby to tak po pracy, około 22 w niedzielę sobie zrobimy tutaj na live'iku losowanie tego konta i to tyle, słuchajcie. Mam nadzieję, że będzie dużo osób. Fajna, fajna zabawa z tego wyjdzie i ktoś będzie bardzo zadowolony. Ja na dzisiaj spadam, wrzucam ten filmik. Pamiętajcie, subskrypcja, komentarz i co? I widzimy się wieczorem na live'ie, a później w niedzielę losujemy. Trzymajcie się, cześć.